Dobry, witam was, moi drodzy. Starym zwyczajem nawiązujemy do poprzedniego odcinka polimatu. Tym razem były to polimaty o udarze mózgu i na samym wstępie musimy wyraźnie zaznaczyć, aby nie mylić udaru mózgu z innymi chorobami, i tego właśnie dotyczy pierwsze pytanie zadane przez DAQU. Skoro do udaru może dojść w dwa sposoby, to dlaczego rodzice ciągle mówią, gdy jest ciepło i słonecznie, załóż czapkę, bo dostaniesz udaru mózgu? Tutaj musiało dojść do jakiejś fatalnej pomyłki, dlatego że czapka absolutnie nie uchroni nas przed udarem mózgu. Być może rodzicom chodziło o inne rodzaje udaru, o na przykład udar słoneczny, udar cieplny. W publikacjach Ministerstwa Zdrowia te dwa udary często się rozróżnia, ale w innych źródłach bardzo często omawia się je wspólnie. W przypadku udaru cieplnego mamy do czynienia wtedy, gdy jesteśmy naraz narażeni na jakąś bardzo wysoką temperaturę, wtedy gdy jest ciepło, w takim przypadku czapka również za bardzo nie pomoże, powinniśmy się nagle odciąć od tego źródła ciepła i wtedy wszystko w miarę powinno być w porządku. W przypadku natomiast udaru słonecznego musimy mieć do czynienia z jakąś naprawdę sporą ekspozycją na słońce w okolicach głowy, karku, słońce mocno świeci i wtedy faktycznie czapka może być całkiem dobrym rozwiązaniem. Natomiast to, co jest najważniejsze, to fakt, abyśmy nigdy nie mylili tych dwóch rodzajów udaru: udaru słonecznego cieplnego i udaru mózgu. Takie pomyłki mogą być bardzo niebezpieczne w skutkach. Drugie pytanie na pewno spodoba się niektórym zwolennikom teorii spiskowych, dlatego, że Adrian pyta o śmierć Stalina. A Stalin nie został czasem otruty przez swoich ziomków? Faktycznie w tym zestawieniu ofiar udaru mózgu, które przygotowałem, Stalin wzbudził największe emocje i co do tego nie ma ani trochę wątpliwości, dlatego że istnieją teorie mniej lub bardziej oczywiście konspiracyjne, w myśl których Stalin wcale nie umarł z przyczyn naturalnych, ale do jego śmierci ktoś miałby się przyczynić i sprawcą tej śmierci miał okazać się ten dżentelmen, czyli Laurenti Beria, który sprzeciwiał się wybuchowi III wojny światowej, tym razem ze Stanami Zjednoczonymi, do której Stalin rzekomo dążył i właśnie dlatego tak marnie skończył. Ale tak naprawdę odsuwając nieco domysły na bok, a skupiając się na faktach, musimy zauważyć, że 1 marca 1953 roku, po suto zakrapianej imprezie, Stein faktycznie poczuł się nieco gorzej. I wtedy okazuje się, że ta pomoc nadeszła bardzo późno i Według niektórych takie coś było celowym działaniem ze strony jego przeciwników, aby po prostu doszło do długiej, bolesnej agonii Stalina, do tego stopnia, że strażnicy nie odważyli wejść się bez wezwania do sypialni wodza. W końcu się odważyli i niestety znaleźli go w fatalnym stanie. Parę dni później, 5 marca, Stalin przestał oddychać, i teraz właśnie okazuje się, że kluczowe były te pierwsze momenty, w których coś faktycznie złego mu się przytrafiło i wtedy tej pomocy nie uzyskał. Być może ze względu na to, że ktoś tak nakazał, ale być może dlatego, że po prostu strażnicy bali się wejść do pokoju, aby nie przeszkodzić w odpoczynku wodza, albo zwyczajnie uznali, że jest pijany, dlatego trzeba go zostawić w spokoju. Ostatnie bardzo ważne pytanie pochodzi od Mietka. Słyszałem, że istnieje test FAST, który pozwala wykryć znaki ostrzegawcze przy udarze. Na czym on polega? Ja się w ogóle bardzo cieszę, że ta kwestia padła, dlatego że niestety udar nie ma tego do siebie, że kiedy przychodzi, to krzyczy wszem i wobec, że o to jestem, to ja udar, teraz mnie wyleczcie. A z drugiej strony, tak jak wspominałem w odcinku głównym, im szybciej wykryjemy udar, tym większa szansa jest na jego wyleczenie. Dlatego ten wspomniany, drogi Mietku, przez Ciebie test FAST pozwala na w miarę szybkie, jak sama nazwa wskazuje, przypomnienie sobie objawów tego udaru. I każda literka z nazwy tego testu odnosi się do innych objawów. Przejdźmy sobie je bardzo dokładnie, zaczynając od litery F, face, czyli twarz, a więc trzeba poprosić, aby osoba się uśmiechnęła i obserwować, czy jedna strona twarzy może opada. Potem jest A, arms, czyli ramiona. Niech ta osoba podniesie obie ręce, czy jedna z tych rąk wyraźnie opada. S od speech, czyli mowa. Chodzi o to, aby ta osoba powtarzała jedno czy jego mowa jest bełkotliwa, może jest dziwna i ostatnie te time, czyli czas, jeśli widzimy jakikolwiek z tych objawów, to jest to świetny moment, aby chwycić za słuchawkę i wybrać numer 999 i jak najszybciej przywołać karetkę pogotowia. I będę to powtarzał do znudzenia: im szybciej działamy, tym lepiej. Pamiętajmy o objawach, natomiast mam nadzieję i szczerze Wam tego życzę, aby tego typu test czy w ogóle wiedza o udarze nigdy w praktyce Wam się nie przydała. Ja tymczasem Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. No i do zobaczenia następnym razem.